Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jak jest napisane u proroka Izajasza: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Rozpoczynamy to rozważanie w tę drugą niedzielę Adwentu roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego i przypominamy sobie słowa, które święty Marek, który jest patronem tego roku liturgicznego, bo to druga Ewangelia, która jest jego autorstwa. I to Marek, jak słyszeliśmy dzisiaj, rozpoczyna tę Ewangelię nie od tak zwanej Ewangelii Dziecięctwa Jezusa Chrystusa, ale napisał początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, i dalej przytacza słowa właśnie proroka Izajasza, który wiele wieków przed narodzeniem Chrystusa wypowiedział to proroctwo dotyczące Jana Chrzciciela, bo tak jak wspomniałem na rozpoczęcie dzisiejszej liturgii, mamy w Adwencie wielkich patronów, nade wszystko Najświętszą Maryję Pannę, i każdego dnia w dni powszednie wiele ludzi gromadzi się na mszy roratniej ku czci Najświętszej Maryi Panny i wtedy zapalamy tę szczególną świecę, która stoi przy ołtarzu tylko w czasie Adwentu i symbolizuje Najświętszą Maryję Pannę, czyli tę, która Bogu na powołanie skierowane do niej przez Archanioła Gabriela odpowiedziała: oto ja, służebnica Pańska. A dzisiaj święty Marek przedstawia nam drugiego patrona Adwentu, czyli Jana Chrzciciela, tego, który otrzymał powołanie, by właśnie wypełnić proroctwo Izajasza i przygotował drogę Panu. On, jak słyszeliśmy, działał nad Jordanem i nawoływał, żeby przygotować tę drogę Panu przez pokutę, a wcześniej przez nawrócenie, czyli odwróc, odwróć, odwrócenie się od grzesznego życia, od swoich grzechów. I owocem tego nawrócenia trzeba by było to prostowanie dróg dla Pana, czyli podejmowanie wysiłków, by naprawiać to, co złego się uczyniło, a co jest jeszcze możliwe do naprawienia. W gruncie rzeczy to prostowanie drogi Panu możemy przyrównać nawet nie do jakiegoś prostowania jakiejś ścieżki czy drogi, ale moglibyśmy powiedzieć współczesnym językiem, że to ma być autostrada dla Pana. Autostrada. I to może taka, jak mają na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie w jednym kierunku jest tych możliwości jechania obok siebie nawet niekiedy są takie autostrady kilkunastu samochodów. Nie tak jak w Warszawie, gdzie w gruncie rzeczy męczy się ludzi zwężaniem jezdni i rozwalaniem dróg i niekończące się remonty, bo pan prezydent nie ma czasu dla Warszawy. Jeździ po całym świecie, szczególnie tam, gdzie od tych, którzy odwrócili się od Boga, tak jak słyszeliśmy o tym w minionym tygodniu w Barcelonie, gdzie dopuścili się takiego zbezczeszczenia ulice nazwane imionami świętych kobiet i tak to było od wieków, ponazywali imionami feministek, które w gruncie rzeczy chełpią się tym, że o Bogu nawet nie wspomną, nie mówiąc o pokucie za swe grzechy. I tamże w Barcelonie prezydent Warszawy otrzymuje wielkie nagrody za wspaniałą działalność. Dla Warszawy nie ma czasu, ale my w naszych świątyniach podejmujemy wysiłek adwentowy i odnosimy te słowa, które wypowiedział prorok Izajasz, a które odnosiły się do świętego Jana Chrzciciela, i także za Janem Chrzcicielem wołamy o to zatrzymanie się, zastanowienie nad swoim życiem i podjęcie decyzji ku nawróceniu i zadośćuczynieniu za swoje grzechy. I trzeba nam patrzeć na Jana Chrzciciela i wzorować się na nim. Słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, że ciągnęła do niego cała judzka kraina i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy. Ciągnęli, bo myśleli i takie mieli początkowo nadzieję, że to Jan Chrzciciel będzie już tym obiecanym Mesjaszem, który w gruncie rzeczy miał odmienić losy Izraela. Jednakże, jak słyszeliśmy, Jan nie szukał własnego wywyższenia. Jan, by ludzie nie mieli fałszywych skojarzeń, jeśli chodzi o jego osobę, mówił bardzo wyraźnie i słyszeliśmy to w ostatnich słowach dzisiejszej Ewangelii, że idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Cóż przez te słowa wypowiada Jan Chrzciciel? Moi drodzy, on ma świadomość, kogo zapowiada i że on pomimo tego, iż cieszy się taką, mówiąc naszym językiem, taką popularnością, że prawie cały Izrael ciągnie do niego i gdyby jednym słowem powiedział, że jest Mesjaszem, to by go na rękach nosili, a on w jaki sposób sam przygotowuje się na przyjście Pana. Słyszeliśmy, prowadził życie bardzo ascetyczne i jakże wiele wymagał od siebie i nie szukał wygodnego życia i nie szukał zbytków, blasku, bogactwa, taniej popularności, nie ubierał się w drogocenne szaty, ale nosił najskromniejsze okrycie z sierści wielbłądziej i tylko opasywał się paskiem skórzanym wokół bioder. A pokarmem jego nie były suto zastawione stoły, uginające się pod wielorakimi jadłami, ale żywił się, jak słyszeliśmy, szarańczą i miodem leśnym. Wymagał najpierw od siebie samego bardzo wiele i także stawiał jasne i konkretne wymagania i te związane z potrzebą nawrócenia i pokuty i zadośćuczynienia za swoje grzechy, ale także miał niesamowitą odwagę, albowiem wiedząc, że ma przygotować drogę Panu, to nawet gdy przychodzili do Niego ci możnowładcy Izraela, którzy sami siebie nazywali ówczesną elitą, czyli faryzeusze i saduceusze, o tym jest mowa także w dalszej części Ewangelii świętego Marka, ale i także w Ewangeliach świętego Mateusza i Łukasza, kiedy pojawiali się nad Jordanem i właśnie owi z tej ówczesnej, jak sami siebie nazwali, elity, to Jan Chrzciciel, widząc ich zakłamanie, widząc to, że mają w swoich ustach tak wiele słów, które nie służą ludowi, ale ich wywyższeniu, a także to, że w gruncie rzeczy, jak później sam Pan Jezus mówił o nich, że jednym palcem nie chcą dotknąć tych, prawda, wymagań, które są zapisane w Starym Testamencie odnośnie do ludu Bożego, ale że w gruncie rzeczy oni zasługują na miano plemię żmijowe.
Plemię żmijowe. I mówił to nie tylko tym faryzeuszom i saduceuszom, ale także ówczesnemu władcy jednej trzeciej terenów Ziemi Świętej. Chodzi o Heroda Antypasa, czyli syna tego Heroda, który pozabijał chłopców w Betlejem. To i jemu mówił publicznie: nie wolno ci mieć żony twego brata. Dzisiejszym językiem byśmy powiedzieli, że żył ów książę, bo nie miał godności królewskiej, że żył w związku cudzołożnym. Przed Bogiem ta kobieta nie była jego żoną i to ona w szczególny sposób nastawała na Heroda Antypasa, żeby zamknął usta prorokowi Janowi Chrzcicielowi. I ten ostatecznie, jak wiemy z Ewangelii, uwięził Jana Chrzciciela. Ale to nie wystarczyło tej cudzołożnicy i doprowadziła w czasie uczty, na którą Herod Antypas zaprosił około tysiąca ze swoich, że tak powiem, przybocznych. I na tej uczcie ta niegodna kobieta namówiła swoją córkę, bardzo urodziwą dziewczynę, żeby tak zatańczyła przed Herodem Antypasem i przed całym dworem, żeby wzbudzić entuzjazm. Tak się stało. A wtedy Herod Antypas, już mocno podchmielony, zaczął jej przysięgać, że prosiła o co chce, a on jej da. I ta dziewczyna, podmówiona przez matkę, cóż zrobiła? Powiedziała, tak jej matka kazała, żeby jeżeli obiecuje wszystko i spełni każde jej życzenie, to żeby za moment przyniesiono na tacy głowę Jana Chrzciciela. I nie honor było temu władcy odmówić. I posłał kata do więzienia i przyniesiono głowę Jana Chrzciciela. Tak z Janem Chrzcicielem postępowali. Jan Chrzciciel dobrze o tym wiedział, że każde jego słowo pełne prawdy i wymagające nawrócenia, to będą go ścigać jak przestępcę. Go wtrącą do więzienia i zamkną mu usta mieczem ścinającym głowę. I tak się stało. I tak się dzieje, moi drodzy, i będzie się działo do skończenia tego świata. Dzieje się także i w naszych czasach, także i tutaj w Warszawie, w najbardziej spoganiałym w Polsce środowisku, bo pomimo tego, iż doprowadzono przez władze oświatowe Warszawy do tego, że już w dwudziestu procent szkołach nie ma katechizacji, a w tych, których jest katechizacja, to ustawiają tak, żeby dzieci i młodzież czuły się napiętnowane i wbrew zresztą prawu. Sami sobie ustanowili takie prawo, że lekcje religii mogą być tylko jako pierwsza albo ostatnia. I to nie o godzinie ósmej, tak jak zaczynają się lekcje, tylko siódma dziesięć. Mają dzieci czy młodzież przychodzić, gdy mają na pierwszą godzinę albo na ostatnią, czyli krótko mówiąc, czasami nawet po siedmiu godzinach mają dopiero katechizację, czyli mogą mieć, jak wspomniałem, już około dwadzieścia procent szkół nie ma katechizacji. W naszych czasach, także w Warszawie, brakuje proroków, którzy by jednoznacznie mówili, co tutaj trzeba naprawić, co trzeba zmienić, a nie kłaniać się możnowładcom z ratusza. Moi drodzy, w gruncie rzeczy to, co powiedziałem o dzieciach i młodzieży, o tym szczególnym napiętnowaniu tych, którzy chodzą jeszcze na lekcji religii, szczególnie w Warszawie, to trzeba powiedzieć w odniesieniu także do całego naszego narodu, całego społeczeństwa, tych wszystkich, którzy żyją w obecnych granicach Rzeczpospolitej, bo tydzień temu pan Krzysztof Ziemiec, który publikuje swoje felietony w tygodniku katolickim Idziemy, napisał o skali manipulacji. Ja wiem o tym także i skądinąd, ale teraz zacytuję pana Krzysztofa Ziemca, którego znamy z telewizji, a może już za kilka dni nie będzie miał pracy, bo już się szykują i to w rocznicę stanu wojennego na akty bezprawne, by niszczyć to wszystko, co udało się zbudować ku naprawie Rzeczpospolitej. I w felietonie Skala manipulacji zaczyna od cytatu z Gazety Wyborczej, bo, moi drodzy, nie tak dawno, nawet w Gazecie Wyborczej ukazał się artykuł, w którym autorka napisała o tym, że ta cała propaganda, którą także i Gazeta Wyborcza inicjowała i nagłaśniała, a związana z obroną granicy Rzeczypospolitej, tam gdzie styka się z Białorusią nasza granica, gdzie mieliśmy tę szczególną wojnę hybrydową i która dzieje się nadal i gdzie w gruncie rzeczy ludzie ze służb granicznych, ale i także z Wojska Polskiego i z policji, a także miejscowi ludzie stawali ku obronie tej granicy, żebyśmy nie byli w Polsce tak jak to widzimy teraz na Zachodzie, żebyśmy nie byli taką szczególną Lampedusą, gdzie wnikają hordy przysyłane przez Putina. Ale i tutaj znalazły się środowiska, i to niemałe, i mające niesamowity nagłos w świecie, tak jak na przykład pani Agnieszka Holland, kręcąc ten, można powiedzieć, zbrodniczy film Zielona Granica, gdzie nie ma słowa prawdy o tym, co się działo. I pan Krzysztof Ziemiec Zacytował tę autorkę z Gazety Wyborczej, która sama napisała: kłamaliśmy i celowo to czyniliśmy. I napisała o tym, że sami wymyślili nieistniejącą dziewczynkę, która na granicy miała niby umrzeć z wycieńczenia i zorganizowali właśnie ci ludzie, także i tu z naszej parafii. Jeden bardzo znany aktor, który mieszka tu niedaleko, dwie ulice od kościoła, to szczególnie robił sobie kampanię, nagłaśniając swoje wyjazdy na granicę i zaczęli zwozić dla małych dzieci, których tak naprawdę tam nie było, różnego rodzaju pomoc niby humanitarną i chcieli ci wszyscy epatować niby tymi tragediami, a fałszowali rzeczywistość. I ta autorka jako jedyna z tych naszych współczesnych faryzeuszy i saduceuszy przyznała się do tego, o fałszowaniu zachowań polskich strażników granicznych czy mieszkańców pasa wschodniego, tam właśnie przy granicy, a wszystko po to, by obarczyć winą rządzących. I autorka przyznaje się w tym artykule, że sama to robiła. I autor felietonu pyta, akt odwagi? Skąd taki tekst? Dla uczciwości? Kiedyś wszyscy milczeli, a dziś tylko ona jedna pisze? Dlaczego pozwolono teraz na skompromitowanie całej grupy dziennikarzy, polityków, celebrytów? Skala manipulacji wydaje się nieprawdopodobna, choć nagrodzona wieloma trofeami opowieści o pomocy udzielonej na przykład pływającemu przez sześć dni w lodowatej rzece Ibrahimowi. I już wtedy, kiedy opowiadali tę historię, to wszyscy wiedzieliśmy, jakie to są absurdy. Jednakże nawet cała armia manipulatorów, która jest w tym środowisku, nie jest takim problemem jak to, że środowisko zajmujące się weryfikacją informacji przyznaje nagrodę za równie niewiarygodne historie i ta manipulacja dzieje się na naszych oczach i to w jakże wielu dziedzinach. Jakże wielki wpływ miała na to, co się stało piętnastego października. I moi drodzy, trzeba nam w tym adwencie brać wzór ze świętego Jana Chrzciciela i także wszędzie tam, gdzie możemy, odkłamywać tę rzeczywistość, nie spuszczać głów i nie myśleć, że sama naprawa Rzeczypospolitej dokona się. I jeszcze o jednej próbie chcę powiedzieć, o pewnym mechanizmie psychologicznym. To jest opisane w dziełach naukowych o takim zjawisku, iż jak się ktoś dał oszukać jakiemuś perfidnemu oszustowi, to jest potem najwierniejszym wyznawcą tego oszusta, bo jakże się przyznać, pycha nie pozwala, tak zwany honor nie pozwala przyznać się do tego, Że się dałem oszukać. Nie. Nie tylko nie przyznają się do tego, ale nawet gdy te oszustwa już w gruncie rzeczy są wszystkim znane, to oni jeszcze będą powtarzali argumenty oszustów, które tamci produkują przez swoje media, opłacane przez różnego rodzaju multimiliarderów, tak jak Soros, który swoje miliardy teraz poświęca, jeśli chodzi o Polskę, żeby tutaj zapomniano już o Panu Bogu i wymazano Polskę wierną Bogu w Trójcy Świętej jedynemu i byśmy stali się społeczeństwem w gruncie rzeczy zniszczonym pod każdym względem. Więc trzeba nam wzorować się na świętym Janie Chrzcicielu, który mówi: przygotujcie drogę Panu. I warto tu wrócić do drugiego dzisiejszego czytania z listu świętego Piotra Apostoła, który napisał: niech dla was, umiłowani, nie będzie tajne to jedno, że jeden dzień u Pana jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. I dodał: nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnicy, jak niektórzy są przekonani, że Pan zwleka, ale On jest cierpliwy w stosunku do was. Nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich chce doprowadzić do nawrócenia. Więc bądźmy ludźmi Adwentu, wzorujmy się na Najświętszej Maryi Pannie, wzorujmy się na świętym Janie Chrzcicielu, nie lękając się prześladowców i pamiętajmy, że nawet jeżeli tym, którzy panują, zasiał tysiąc lat, to przychodzi dzień, kiedy przestają istnieć i ich potęgi się walą i wtedy jeden dzień jest jak tysiąc lat. I tymi słowami żyjmy w naszej codzienności i przy, w tym znaczeniu przygotowujmy drogę Panu i to, co możemy, prostujmy w naszych rodzinach, w naszych środowiskach, w ojczyźnie naszej, w Kościele, zaczynając oczywiście od także naszych osobistych aktów adwentowych i pokutnych. Amen.